Thingvellir znaczy równina parlamentarna. Park Narodowy ustanowiono tu w 1928 roku. Znajduje się tu największe jezioro na wyspie Thingvallavatn o powierzchni 84 km2. Powierzchnia ziemi jest poprzecinana licznymi szczelinami, gdyż tutaj płyta euroazjatycka styka się z płytą północnoamerykańską. Płyty te oddalają się od siebie, co najlepiej można zobaczyć w wąwozie Almannagjá. Na równinie już w 930 roku po raz pierwszy zebrał się islandzki parlament Althing, który jest najstarszym parlamentem nowożytnej Europy funkcjonującym do dziś. Parlament zbierał się tu do końca XVIII wieku. Tutaj w 1000 roku pogański kapłan ogłosił przyjęcie chrześcijaństwa na Islandii, a w 1271 roku Islandczycy przegłosowali przyjęcie zwierzchności Norwegii. W 1944 roku odbyły się tu uroczystości związane z ogłoszeniem faktycznej, pełnej niepodległości Islandii. Wody jeziora Laugarvatn są ogrzewane przez czynne gorące źródła.